Wychodząc z peronu widzimy taki oto dworzec. Dworce te są może funkcjonalne, ale moim zdaniem są obleśne. Z przodu ten dworzec wygląda tak, a Bielsk Podlaski jest gdzieś tam, ale tam trzeba iść pod górkę. Uff, już końcówka. Bielsk Podlaski. Jak to tutaj w górach to wygląda? Jejku, jeszcze metr. Wow. To co to? Całkiem tu jest cool na tej górze. Jest spoko. Tam jest ten Bielsk. Wieje. Zimno, jak to na wschodzie. Tam centrum i cerkiew. Tam idziemy. Cool. Jakiś amfiteatr w parku oraz cerkiew. Cerkiew zaraz obejrzymy, bo to ładne jest całkiem. Architektonicznie mi się podoba. A! Zanim cerkiew pójdziemy na rynek. Ups, nie zdążyłem. Jestem na rynku. Tu jest jakiś ratusz. Pewnie zegar wskazuje złą godzinę. Rynek jak rynek. Centrum handlowe to tam gdzieś widziałem dalej. I to by było. I to by było na tyle. Wracamy na dworzec. To na rynku to muzeum, ale nie to, to nie to. Tu ładna chata. Tu jest jakieś muzeum. To jest właśnie muzeum na samym rynku. I idę tam na dworzec. I tak średnio bym powiedział. No ale czego się spodziewałem? Mogłem spodziewać. Spokojnie sobie żyją. Jest cool. Wszędzie jest cool. Cerkiew Michała Archanioła. Cool. Cool.